Połowa mężczyzn Polaków ma problem z odseparowaniem się od swojej matki.
Jest nieodseparowany. I oni funkcjonują w ciałach dorosłych mężczyzn, ale tak naprawdę relacje z kobietą przeżywają z pozycji chłopca, który ma popęd seksualny. I spotyka się dwójka niezależnych osób i mówią, wiesz co, ja sam umiem i ty sama umiesz, ale jak razem, to z tego 1 plus 1 wychodzi 3. Tak to upraszczam. I na dobrą sprawę my bardzo często jesteśmy w takich związkach, gdzie jest dwójka zależnych od siebie osób na różnym poziomie. Ta kobieta też jest zależna. Chociaż pozornie wygląda na to, że to ona dominuje, ale ona jest zależna od jego uległości.
W oparciu.
Czemu ja ten strach na przykład teraz czuję? Kiedyś w ogóle nie czułem strachu, jak przecinak szedłem, było super. Ale to jest taki moment tylko, w którym tak bardzo mi doskwiera, że myślę sobie, to bycie w tym czołgu sprzed wielu lat to było super, ale nie było super. Tam wiesz, jest gorąco, ciasno, duszno, mało widać, nie?
Tak, tak.
I na to trzeba być gotowym, żeby z czołgu wysiąść. A jak jesteś na wojnie, a wielu jest na wojnie, takiej wiesz, swojej życiowej, to tego czołgu za Chiny nie opuszczą. Ponieważ miałem trudne dzieciństwo i ktoś mi coś zrobił albo czegoś nie zrobił, to ja teraz tak mam i okej.
I koniec.
I okej. No i jak ja tak mam, to już teraz cały świat musi się do tego dostosować, bo ja tak mam i już.
Jestem usprawiedliwiony.
A to w ogóle nie o to chodzi. Nie to jest ważne, co ktoś kiedyś nam zrobił, tylko to, co my teraz z tym robimy.